Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z cyklu Scenariusz komiksowy i dzisiaj taki temat, który ostatnio grzeje niektóre osoby, innych mniej, drugich bardziej, mnie wcale, ale ja trochę nie czuję się stroną tego wszystkiego. Chodzi o kwestię sztucznej inteligencji. Jakiś czas temu miałem już ten temat podjąć, miałem takie przemyślenia, wymyśliłem sobie nawet tytuł filmu, to znaczy, czy jesteśmy skazani na AI? Ja oczywiście nie odpowiem na to pytanie, bo nie mam pełnej wiedzy, jak to wszystko wygląda, ale podzielę się z Wami moimi przemyśleniami, również w oparciu o tę oto publikację, czyli stworzone, nie kradzione komiksy od ludzi dla ludzi. To jest publikacja darmowa, którą można było otrzymać podczas komiksowej Warszawy, gdzie są różne krótsze formy, zwykle takie jednostronicowe różnych polskich artystów, autorów komiksowych, którzy odnoszą się w jakiś sposób do tego zagadnienia. Ale zanim o tym, to coś, co jest jakby ponad to, coś, co jest troszkę szerzej w takich moich przemyśleniach. Mianowicie dla mnie osobiście sztuczna inteligencja mogłaby w zasadzie nie istnieć w takim rozumieniu, żebym ja chciał czy miał potrzebę z niej korzystania. I to, co trochę mi się wydaje, jest powodem w ogóle, nie chcę powiedzieć dramy, ale podnoszenia tego tematu na wokandę, jest fakt, że od pewnego czasu dostępność tak zwanego czatu GPT czy jakiejkolwiek innej formy sztucznej inteligencji, ta dostępność jest na tyle łatwa, na tyle dostępna dla każdego w zasadzie i chyba darmowa z tego, co mi się wydaje, to znaczy osoby, które mogą sobie gdzieś tam w wyszukiwarce, przeglądarce internetowej otworzyć ten czat GPT, w zasadzie nie muszą płacić za korzystanie z tego narzędzia. I my trochę się chyba tym zachłysnęliśmy. Ludzie po prostu na potęgę wyszukują tam jakichś totalnych bzdur i żeby w ogóle ująć ten problem właśnie w takim szerszym kontekście, należy się zastanowić, co my w zasadzie robimy. Po co ludzie tworzą te pierdoły, Po co zasypują internet tymi dziwnymi grafikami, filmikami itd., itd. Oczywiście odpowiedź częściowo na to pytanie znam, bo mogą, to jest najprostsza odpowiedź, a z drugiej strony, bo niektórzy robią na tym pieniądze. I między innymi w kontekście komiksów też o pieniądze chodzi, ale jeszcze jedna taka moja myśl a propos tego korzystania z tego czatu GPT. Jakie to niesie zagrożenie? W ogóle nawet nie tylko sama sztuczna inteligencja. My, ludzie, kiedy tworzymy coś samemu, kiedy wymaga to od nas zastanowienia, przemyślenia, właśnie tego procesu twórczego, tej kreatywności, no to się rozwijamy. Rozwijamy swój umysł, rozwijamy swoje talenty, poprawiamy je, udoskonalamy. W momencie, w którym przestajemy wymagać od siebie, a zaczynamy posługiwać się jakimś zewnętrznym narzędziem, to po prostu zaczynamy powoli te umiejętności tracić. I tak w mojej ocenie mówi się od wielu lat, że mamy wtórny analfabetyzm, że ludzie po prostu przestają czy zatracają umiejętność czytania, pisania i tak dalej, bo nie robi się tego już tak jak kiedyś. Kiedyś, prawda, był zeszyt, pióro czy długopis, pisało się na kartce, uczyło się alfabetu, uczyło się czytać. Dzisiaj jest wiele narzędzi, które mogą odczytywać tekst za nas, my tylko słuchamy. Jest tak, że piszemy na klawiaturach, słowniki podpowiadają, nie musimy znać wielu słów, wszystko można dzisiaj znaleźć w internecie, więc jakby ten proces, on trwa. My nie jesteśmy już w stanie go zatrzymać, możemy go hamować w jakiś sposób lub możemy mieć własną potrzebę, aby po prostu ciągle pozostawać kreatywnym, ciągle się rozwijać, uczyć, mieć swój taki wewnętrzny imperatyw do tego, aby właśnie być twórczymi, aby nie dać się zamknąć w tej pułapce korzystania ze sztucznej inteligencji i narzędzi, które de facto powodują, że w mojej ocenie ludzie głupieją. Tyle w kontekście jakby takich szerszych przemyśleń moich na ten temat. Wracamy sobie do podwórka komiksowego. I tak, powstała taka oto publikacja. Ja tę publikację oczywiście przeczytałem. Tutaj nie wiem, na ile to dobrze będziecie widzieli, mam nadzieję, że w miarę dobrze. Jest wielu różnych artystów, ja temu nie będę aż tak bardzo poświęcał uwagi, to nie jest też omówienie jakieś szczegółowe tej publikacji. Tutaj, jak widzicie, jest tekst Jakuba Demiańczuka, który szerzej gdzieś tam dotyka tego problemu. Potem zaczynają się różne, tak jak wspomniałem, krótsze, dłuższe formy. Wśród tych różnych form Są przemycane informacje i między innymi przemycane są też informacje o tym, ja już sobie tutaj powolutku, powolutku tego szukam, jakie zagrożenia płyną dla nas jako ludzkości właśnie w związku z korzystaniem z tej sztucznej inteligencji. Zagrożenia związane na przykład z nadmiernym zużyciem wody, że jak rozumiem, każdy taki proces tworzenia poprzez sztuczną inteligencję, czy to będzie czatGPT, czy może jakieś inne formy, ja się też na tym nie znam, bo mnie to tak szczerze nigdy jakoś za bardzo nie interesowało. To wszystko to powoduje, że zużywane są zasoby naturalne, między innymi woda. Jak o tym usłyszałem, to się bardzo mocno zdziwiłem, że w sumie jak, ale podejrzewam, że to jest kwestia też między innymi procesów chłodzenia, że to wszystko wymaga bardzo dużej ilości energii, to się grzeje i tak dalej. Więc zakładam, że w jakimś stopniu do tego ogromne serwery, gdzie te dane są później po prostu przetwarzane i dostajemy jakiś wynik. Największym problemem, który zostaje tutaj podniesiony, to jest kradzież własności intelektualnej. To, że sztuczna inteligencja uczy się na podstawie ukradzionej treści, którą ktoś stworzył i ta osoba, ten twórca, na podstawie którego dzieła po prostu ta sztuczna inteligencja się uczy, nie dostaje za to żadnych pieniędzy. On nawet nie wie, że ktoś postanowił sobie to wziąć. Dzieje się to, nie wiem, w Stanach Zjednoczonych, w Chinach, pewnie w tych największych państwach, wśród największych firm, które po prostu taką sztuczną inteligencję rozwijają, trenują ją, jak to się mówi, tak? Więc zakładam, że z tego się to bierze i tak długo jak ten problem nie zostanie unormowany w taki czy inny sposób, to będziemy mieli dalej jakby taką sytuację. Tylko czy to jest rzecz, którą twórcy, autorzy komiksów powinni kierować do środowiska komiksowego i czy powinni próbować walczyć z tą sztuczną inteligencją poprzez różnego rodzaju piętnowanie właśnie w środowisku komiksowym? Uważam, że chyba to nie jest właściwa droga. No bo to nie komiksiarze, nie czytelnicy, nie twórcy, też nie sami wydawcy sprawiają, że ta własność intelektualna jest kradziona, czy jest do niej taki swobodny dostęp, że można ją ukraść. Tylko to ktoś, kto tworzy prawo, legislator, który przygotowuje podstawę prawną do tego, żeby później można było bez problemu sięgnąć po coś takiego, powinien zainteresować się tym tematem. Więc dopóki nasi politycy, dopóki organy, czy to europejskie, czy światowe, nie unormują tego, w jaki sposób można tę sztuczną inteligencję trenować, tak długo ten problem będzie trwał.
I należy gdzie indziej, wydaje mi się, przede wszystkim kierować swoje racje, a nie do samego środowiska komiksowego, czytelników czy twórców. Mówię o twórcach dlatego, że od pewnego czasu mówi się, iż powstał komiks stworzony przez sztuczną inteligencję. Nawet nie wiem, kto jest jego autorem, bo mnie taka twórczość kompletnie nie interesuje, więc ja to pomijam. I wiem natomiast, że podczas ostatniego festiwalu, krakowskiego festiwalu komiksu, wydawnictwo Kameleon, które postanowiło wydać właśnie w ramach swoich komiksów ten tytuł, jak domyślam się, w formie takiej papierowej, fizycznej, zostało zbojkotowane właśnie przez to, że tę inicjatywę sztucznej inteligencji wspiera. Ten bojkot polegał na tym, że nie zostali wpuszczeni na ten festiwal. Czy to jest jakaś droga? Wydaje mi się, że to jest po prostu półśrodek, że to nie jest właściwy adresat swoich żądań, żądań, które mają twórcy do tego, aby chronić swoją własność intelektualną i żeby walczyć ze sztuczną inteligencją, która tworzy później takie potworki, bo dla mnie to, co jest stworzone przez sztuczną inteligencję w takiej formule, jest takim potworkiem. To w życiu nigdy, a przynajmniej na tym etapie, na którym jesteśmy teraz, nie zastąpi mi realnie stworzonego komiksu przez żyjącego człowieka, który postrzega to medium zupełnie inaczej. Wydaje mi się, że maszyna jeszcze bardzo, bardzo, bardzo długo, a mam nadzieję, że nigdy nie będzie w stanie osiągnąć takiego poziomu, w którym będzie mogła człowieka podrobić. Wówczas to jest dla nas niechybnie przyszłość, której byśmy nie chcieli. Przyszłość wręcz widziana trochę jak z filmu Terminator. Tutaj nawet też pewne takie odniesienia do tego są. To, co mogę powiedzieć i co moim zdaniem jest najlepszą możliwością, to przede wszystkim po prostu nie podnosić tego tematu w stosunku, nie dawać reklamy, nie dawać atencji takim właśnie sprawom, bo w momencie, w którym my zaczynamy to ignorować, to to naturalnie umrze. Po prostu nie będzie się nikt specjalnie tym interesował i nie będzie się to mogło rozwinąć. Tak długo jak jest ten problem coraz mocniej rozdmuchiwany, podnoszony w środowisku komiksowym, tym on nie tyle jako problem dociera do odbiorców, tylko ludzie się zaczynają interesować samą tą sztuczną inteligencją i tym, co można za jej pośrednictwem zrobić. I wydaje mi się, że to właśnie nie jest właściwa droga do celu, na którym twórcom czy wydawcom, czy autorom komiksów, czy nawet nam czytelnikom powinno zależeć. Tylko powinniśmy kompletnie zignorować taką twórczość, jeśli uważamy, że jest ona szkodliwa. Ja uważam, że ona jest po prostu niepotrzebna i dlatego ja ją zupełnie ignoruję. I żeby trochę dodać jeszcze takiego, no, podbudzić tutaj wasze zainteresowanie tym wszystkim, to wydaje mi się, że od pewnego czasu trochę kpiąco, trochę w formie pewnej ironii, trochę pokazujący właśnie absurd całej tej sytuacji jest blog o komiksach. Tam pojawiają się publikacje, które ewidentnie mają trochę szczuć, ale nie na sztuczną inteligencję, tylko właśnie na tych, którzy przeciwko tej inteligencji, sztucznej inteligencji w komiksie i jej wykorzystywaniu w komiksie są. Bo to pokazuje trochę absurd właśnie tej sytuacji, który tutaj omawiam. Próba walki z tym narzędziem, z tym zjawiskiem, które ewidentnie się rozwija, bo nie jest żadną tajemnicą, że takie wydawnictwa jak Marvel czy DC w Stanach Zjednoczonych korzystają w jakiś sposób ze sztucznej inteligencji. Trenują autorzy, czy to rysunku, pewnie głównie rysunku, trenują tą sztuczną inteligencję po to, aby przyspieszać swoją pracę. Podobno takie plotki też słyszałem, że jacyś polscy twórcy również to robią, tylko się do tego nie przyznają. W jakimś może zakresie im to pomaga, więc taka walka, którą dzisiaj się toczy, jest w mojej ocenie błędnie ukierunkowana. Ona powinna być po prostu skierowana właśnie do władz, do legislatora, do tych, którzy tworzą prawo, aby zabezpieczyć twórców przed czymś takim. A Wojtek z bloga o komiksach wydaje mi się, że po prostu trochę sobie z tego całego boomu przeciwko tej sztucznej inteligencji żartuje. Ja tego ani nie pochwalam, ani tego nie krytykuję, po prostu się temu przyglądam i trochę tak zastanawiam się, po co to wszystko, że ten szum tak skonstruowany, w jakim go widzimy obecnie, nie daje pozytywnych rozwiązań. I tyle, jeśli chodzi o moje przemyślenia na ten temat. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym myślicie. Czy uważacie, że ta sztuczna inteligencja, którą w tej chwili mamy, może nam dać coś ciekawego? Czy was to w ogóle interesuje, czy was to nie interesuje? Jak waszym zdaniem autorzy, twórcy komiksowi powinni się przed tym bronić? Kto powinien się tym zainteresować? Po prostu podzielcie się ze mną swoimi przemyśleniami na ten temat w komentarzu.
Ja, broń Boże, nikogo nie chciałbym urazić tym materiałem. Tak jak mówię, mój stosunek do sztucznej inteligencji jest taki, że ona mi lotto. Po prostu dla mnie to może nie istnieć, nie interesuje mnie to, ale jednocześnie zauważam, że walka, która jest prowadzona, chyba nie jest skierowana, te wszystkie wytoczone działa nie są skierowane we właściwy cel i może należałoby się nad tym troszkę inaczej zastanowić, bo obecnie strzelanie trochę do własnego gniazda, a to jest droga donikąd. Ode mnie to wszystko. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do innych moich filmów. Trzymajcie się, na razie. Cześć.